Nazywam się Yun Jin. Miło mi cię poznać. Będę zaszczycona, jeśli zdarzy ci się wziąć udział w moim występie. Grupa operowa Yunhan jest pod moim dowództwem już przez jakiś czas. Opera żywych luster, tak jak opera, odzwierciedla życie. To jest to, co tak naprawdę kocham i to, do czego będę dążyła do końca mojego życia. Większość legend z Liyue skupia się na historiach o bogach i adeptach, więc większość oper również skupia się na siłach wyższych. Ale w tym wieku ludzkości wolałabym opowiadać historie o zwyczajnych ludziach. Zaczęłam swój trening w sztuce władania włócznią w nadziei na polepszenie moich scen walki na scenie. Utknęłam z tym w nadziei polepszenia mojej techniki samoobrony. Jestem pewna, że pojęłam już podstawy. Odważę się stwierdzić, iż powinieneś uważać, kiedy odbędziemy wspólny sparing w przyszłości. I krok! Nogi do góry! Obserwuj! Uderz jak jedność! Salia!